Dobra, nagrywam.
Powiedział, że nigdy nie musiał zakopać żywcem właśnie z plastikowym workiem, to on wolałby po po wszystkich pies niż zakopany żywcem.
Nic nie będzie słychać, koniu, na tym filmiku, co ty gadasz.
Ale, ale co ty czytał?
Wszakże ja jestem dumną mamą. Jestem mamą, to moja kariera. Jestem mamą, na zawsze od teraz jestem mamą. Bo bycie dobrym rodzicem to siła wewnętrzna. Jak mój syn mnie zrobi babcią, to będę miła dla wnuków. Się boję takich ciemnych lasów. Uuu. A mieliśmy gadać o akowcach, e, o tych ludziach z A K, a ty mnie się, konio, kojarzysz z takim, co żył w A K i ten, i walczy z ubekami. Ja kocham ubeków, mój brat jest ubekiem, pozdrawiam mojego brata, który jest ubekiem, ojej, ojej. A co mam gadać, że mój brat to wykładowca? A nie mówię, że to stary ubek, kurwa, no.
Nie, lepiej nie tam to jest to tak nam gorsza za zdrajca, większe ścierwa zdrajca to może być. Nie mógł powiedzieć,
Ej.
zadanie pomysł. A. To był stary.
A ja muszę wziąć tabletkę samobójczą. <laughs>
One były dla e, właśnie, one były robione przede wszystkim, żeby ludzie nie cierpieli e, po tortur, a nie to, żeby tam było samobójstwa. Poza tym większość akowców była katolikami i nie uznawało samobójstwa jako takiego, a jedyne to, że popełnić samobójstwo, to tylko żeby nie wpaść w ręce e, właśnie Gestapo albo U B potem, bo wiedzieli, to ich czeka.
Ojej.
Samobójstwo dla samego samobójstwa jest najwięcej lepszy można
Ten filmik może nazwę ten pod tytułem Kult samobójstwa, bo według mnie samobójstwo to jest samobójstwo. Jak ktoś chce popełnić samobójstwo, to ja popełni.
A ty jak próbowałaś popełnić samobójstwo?
Przedawkowałam klono... Mówiłam, co nie mogę gadać, bo to jest na wizji, rozumiesz, że to się chodzi.
Nie mówiłaś.
Mówiłam, przedawkowałam pewne leki, psychotropy takie.
A, a ty...
I co wtedy się stało?
Nic, matka jak mnie znalazła, zadzwoniła po takich ludzi, co trzeba zadzwonić i wiadomo jak to jest.
Ale co, leżałaś już, czy nie?
Leżałam. Całą noc leżałam.
A właśnie,
Za mało tego wzięłam.
a właśnie, a na, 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 na przykład o wojskowym, na przykład pułkowniku z Wydziału Prawnego Wojska Polskiego, który nie mógł nie pozwolił sobie strzelić w łeb,
A drugie samobójstwo próbowałam popełnić w pracy. W Biedronce to było dokładnie i szef, znaczy taki tam kolega mojego szefa, jak mnie znalazł, to zadzwonił.
I co próbowałeś zrobić w tej Biedronce?
Też tabletkami się obżarłam.
że na, a miał tego pułkownika z Wojska Polskiego, to strzelił w łeb na konferencji prasowej? Nie dość, że strzelił, to jeszcze tak że nie trafił.
To on tak specjalnie zrobił.
Kto zrobił?
Ten pułkownik.
Mhm.
Żeby go do psychiatryka zamknęli. Bo on wiedział, on był oskarżony o parę rzeczy. Śledztwo się w jego toczyło i on specjalnie tak zrobił, żeby z- zostać, żeby go uznali niepoczytalnym i wsadzili go do psychiatryka zamiast do więzienia.
Mhm.
No to nie zrobił.
On tam był ścigany, znaczy nie ścigany, ale już coś tam węszyli na, w jego temacie.
Tak jak ze mną to robią.
Tam chodziło o jakieś przekręty w wojsku, coś, kontrakty jakieś.
Bo chodzi o przekręty jakiejś sesji smoleńskiej.
Nie katastrofa, tam było kilka, tam dokładnie nie wiem, o co chodziło, ale tak właśnie było, bo każdy, każdy wojskowy, słuchaj, każdy głupi by sobie potrafił w głowę strzelić. Tym bardziej wojskowy, pułkownik. A on to zrobił celowo, żeby pójść do psychiatryka.
Inaczej kierować
Ja cię nie słyszę w ogóle.
A nie mógł, nie mógł inaczej kierować, żeby
Jak inaczej?
na przykład rozerwać się z munduru i ją
Słuchaj, to jak ktoś jest oskarżony, to nie wystarczy takie zwykłe świrowanie. To wiesz, musi coś poważnego zrobić. Flora, przygotuj się, bo wsiadasz zaraz.
Dobra, już wyłączam.